Czy ty nagrywasz filmik? Nie. Bo no Nie, widać nie nagrywasz. w Boże, Marku, jedno filmik zobaczy na stronie. Ja Idiota. jest, jest. A, a, Osia. Osia jest mało porządna. Jest mało no. Ile Zwykle, że do Mariusza opróżniłeś, nie? <grystanie> Osiu, jedz, jedz! Mamy 26 minut nagrywania Już możesz to stosować Na co nagrać swoje Moje już jest skończone No jedzcie, jedzcie, no czas w Ja To by lentka kręci bo ona akurat... No skończy już skończy No, skończy, skończy. no skończy, skończy. Anty gupi lub anty Anty koleżanko? No to... Antygupi Ej, Ej, one jeszcze wrócą, co? Wrócą, No coś się? Nie, nikt nie Będziemy tu czatować. jak osiadaczki.

Co tam chłopaki, powiedzieć ciekawego? Nie bo to będzie pod publikę, po, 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 <grysti> to się powie Jak nie. naszą szkołę Nasza szkoła jest cudowna, prawda? <grysti> mm, jak gwiazdy ja widzę, staję <grysti> To będzie na stronie, no To <grysti> się wytnie Nie wytnie się, nic się nie, nie wytnie to się wytnie jest 20 minut nagrywania

no z wajstrucie, coś O, fala idzie No nic... Czy jest tańsze, czy jest tu, czy jest ponowisko No wypija, żeby nie wypić im

sini pasnya mana? tak. tapi aku ambil otai nama pada dalam kabinet so. aku